Zapraszam Was do wysłuchania opowieści o rodzinnych tradycjach świąt Bożego Narodzenia, które zapoczątkowane zostały przez Magdę Gessler. Słuchając jej wspomnień, odkryjcie, jak wiele wniosków można wyciągnąć na temat tego, czym naprawdę są święta. Czy prezenty pod choinką to istotnie ważny element świątecznej atmosfery? A może okazanie miłości w wyjątkowy dzień ma inne oblicze? Tego wszystkiego dowiecie się już za chwilę. Czy wspomnienie o zapłakanej mamie restauratorki, gdy zobaczyła prezenty, zostanie odpowiednio zrekompensowane? Czy to, czego pragną kobiety, różni się od męskich marzeń? O tym wszystkim, a także o wielu innych historiach opowiedziane przez Magdę Gessler usłyszycie w dalszej części opowiadania. Zachęcam do dalszego słuchania i odkrywania prawdziwego znaczenia świąt oraz towarzyszących im emocji.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Magda Gessler od lat związana jest ze stacją T V N. To właśnie tam prowadzi Kuchenne Rewolucje, a ostatnio fani mogli zobaczyć ją w kolejnym formacie. W jednym z odcinków Świąt z Gesslerami restauratorka opowiedziała o rodzicach, a także o domowych tradycjach. Poruszyła również wątek mamy, która zalała się łzami, gdy zobaczyła prezenty pod choinką. Jej zwierzenia nakłoniły Magdę do podzielenia się z widzami świątecznymi tradycjami, które były kultywowane u jej bliskich. Podczas uwijania się w kuchni Gessler zapytała synów Sylwii, czy ci przygotowują dla niej jakiś prezent pod choinkę. Chłopcy wyjawili, że zawsze chcą zaskoczyć mamę, jednak bywało i tak, że niektóre dary były nietrafione. W tym momencie również właścicielka Ufukiera opowiedziała o tym, co przed laty wydarzyło się na jej rodzinnej wigilii. Smutne wspomnienie z dzieciństwa towarzyszy jej do dziś, a w szczególności widok zapłakanej mamy. Okazało się, że Olga Borkowska zalała się łzami, gdy zobaczyła, że pod choinką czeka na nią nowy sprzęt do sprzątania. Musisz wcześniej pytać i wybadać. Pamiętam, że moja świętej pamięci mama którejś wigilii rozpłakała się po otrzymaniu prezentów od taty. Dostała odkurzacz, pralkę, żelazko, deskę do prasowania, powiedziała. To są koszmarne prezenty dla kobiety, skwitowała Sylwia. Magda przyznała jej rację i powiedziała, że żadna z pań nie marzy o tym, by dostać przedmioty do pracy w domu. I dlatego tutaj trzeba się mocno zastanowić, czy na pewno to jest marzenie każdej kobiety, żeby dostać takie przedmioty do roboty w domu, podsumowała restauratorka. Też nie byłybyście zadowolone z takich podarunków?
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.